Cześć, nazywam się Wojtek Wełna, a to jest moje jedno z dwóch. Eee, Ibiza. Zdecydowanie humor. C E O w linii lotniczej nie, ale jeśli chodzi o latanie, to jest moje marzenie, więc pilot. Sportowo. Eee, niech będą tenisowskie z gwiazdką, bo w szpilkach nigdy nie chodziłem i nie mam zamiaru. <laughs> Mm, mentoring. Spędziłem na miasteczku studenckim pięć lat mojego życia, więc studia. Dobra, domówka u Pauliny. <laughs> Zdecydowanie lot szybowcem. Polecam. Eee, biznes. Jestem e, za tym, żeby wspierać polski kapitalizm i polskość, więc Sapkowski. Szoty. <laughs> Kanapka. Nie do końca ufam Uber Eats, więc na mieście. Pathways to jest świetna rzecz, aczkolwiek własna droga też jest bardzo mocno e, inspirująca, więc własna droga. Mówca nie może nie być pewny siebie na scenie, ale tego każdy się musi nauczyć i warto tutaj być i warto być na scenie, bo tutaj budujemy swoją pewność siebie. Dzięki.